Świat podzielono bardzo dokładnie. Można zacząć na nowo. Nie zawsze legalnie, lecz szczęśliwa dolina wciąż dech zapiera. Jednym przynosi złoto, innym wciąż zabiera. Autor miał wiele szczęścia, lecz się nie zadławił. Znajdywał nim inni znaleźli, brał tylko to, co ustalił. W obawie przed złym losem ukrył cenny skarb. Niepotrzebne liczydło, jest on wiele wart. Nie zostawił jednak mapy, jak dla idioty. Potrzeba nieco sprytu, odrobinę ochoty. Wskazówki niczym łańcuch powoli wskażą drogę w malownicze miejsca i te budzące trwogę. Pierwsza stacja to wspomnienie najcięższego samorodku. Nie ciesz jednak się zbyt wcześnie, bo nic nie ma w środku. Niczym oko jastrzębia wytęż swój wzrok i spójrz na mapę, nieważny jest rok. Kuzynkę Jagody założył Szkot i choć chłop wielki, nie chodził pod prąd. Za wzgórzem rozejrzyj się bardzo dokładnie, przed jamą pamiętaj odpalić latarnię.